Temat dzisiejszego odcinka to kontynuacja o wyszukiwaniu, tym razem posługując się metadanymi. Moje Elo nie ma dla mnie dziś z rana żadnych nowości. Przechodzę więc do wyszukiwania dokumentów, do moich dzisiejszych zadań. Wyszukiwanie, zakładka Szukaj, logika wyszukiwania i propozycje. Przeszukaj metadane, tylko bieżący folder oraz mogę wyświetlić wpisy, które zostały wcześniej usunięte. Dziś będziemy szukać bazując na metadanych. Aby to zrobić, musimy wiedzieć, jakiego rodzaju formularz użyty został do zapisania dokumentów. Nazwę lub słowa zawarte w nazwie dokumentu, szacunkowo jego datę lub datę zarchiwizowania. Te dane zależą od wybranego formularza dokumentu. Ja wybieram formularz dokument ogólny i wpisuję te dane, którymi dysponuję. Szacunkowo datę dokumentu, przedział czasowy i rozpoczynam szukanie według tego formularza i tych danych. Elo znalazło trzy dokumenty pasujące do moich metadanych, według których szukałam. Każda w nazwie zawiera słowo wizualizacja, a do ich zapisania wybrano formularz dokument ogólny. Zostały one utworzone w przedziale czasowym, który wybrałam. Idę do miejsca docelowego dokumentu. Znajdują się tu wszystkie trzy szukane przeze mnie wizualizacje. Wszystkie metadane, według których wyszukiwałam dokumenty, zgadzają się. W tym folderze jest jednak jeszcze jeden plik, którego metadane nie pasują do pozostałych. Zmieniam formularz. Inne metadane pozostawiam takie jak są i spróbuję wyszukać jeszcze raz. Wpisuję wizualizacja i wybieram dokument ogólny. Wybieram przedział czasowy daty zapisania dokumentu i wyszukuję. Tym razem pojawiają się cztery dokumenty. Przy zapisywaniu dokumentów najlepiej określić jednym formularzem podobne dokumenty, aby przy wyszukiwaniu według metadanych z łatwością można było zebrać wszystkie dokumenty, których potrzebujemy. A jeżeli wizualizacje to dokumenty, których będziemy szukać często lub będzie ich przybywać w różnych innych folderach repozytorium, możemy utworzyć tak zwany folder dynamiczny. Oznacza to, że wynik wyszukiwania zgadzający się z tymi metadanymi zawsze będzie wyświetlany w tym utworzonym folderze. Tworzę ten folder w głównym repozytorium, nazwa wizualizacja i tutaj widzimy utworzony folder.
z wynikiem naszego wyszukiwania. A teraz przejdźmy do zupełnie innego folderu, w którym znajduje się zdjęcie samochodu Smart E L O. Dopisujemy wizualizację i zmieniamy formularz na formularz ogólny. Spójrzmy, co się teraz wydarzy w naszym folderze dynamicznym. Tutaj mamy to zdjęcie i zupełnie inny folder. I w folderze wizualizacja, naszym folderze dynamicznym, również pojawia się E L O Smart Wizualizacja. Folder ten będzie aktualizował się za każdym razem, kiedy w naszym repozytorium pojawią się dokumenty o tych metadanych.